Bo nie mamy powodu, by narzekać. Będziemy śpiewać piosenki i mówić wiersze, bo chcemy się nauczyć jak najwięcej. Będziemy grzecznie się bawić i fikać, a po skończonej zabawie zabaweczki odkładać na półeczki. I będziemy do domu z rodzicami znikać. Będziemy mówić proszę, przepraszam, dziękuję, bo dobre z nas przedszkolaki i fajne dzieciaki. Obiecujemy. Pięknie. Pani dyrektor, bardzo do nas serdecznie prosimy. Teraz pani dyrektor was będzie pasowała na przedszkolaka. Tak. Każdego będzie pasować na przedszkolaka. Ładnie stoimy, każdy będzie pasowany. Stoimy, żeby rodzice robili tutaj nam zdjęcia, tak. Uwaga, uwaga, uwaga.
A zanim dokonam tego wspaniałego pasowania na przedszkolaka, e, chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować za to, że nam zaufaliście, że oddaliście nam pod opiekę swoje pociechy. Czas adaptacji Waszych dzieci był krótki, bo w czerwcu nie mieliście możliwości skorzystania z przygotowania do przedszkola. W sierpniu też mieliśmy malutko czasu, jeśli chodzi o adaptację, ale chcę powiedzieć, że od pierwszych dni te dzieci są wyjątkowe. One szybciutko się zaadaptowały, bo chciały pokazać mnie i wszystkim pracownikom przedszkola, że one muszą być przedszkolakami i one muszą tu być z nami. I od pierwszych dni wspaniale nam się z dziećmi pracowało. Chciałam powiedzieć, że w piątek było zajęcie dla mnie, dla opiekuna stażu pani Marii i gościła na tym zajęciu pani naczelnik. Zajęcie trwało nie dziesięć minut, tak jak powinno, zgodnie z zasadami metodyki, na której się uczymy, tylko trwało czterdzieści minut. I dzieci